I teraz takie praktyczne porady, bo macie nagrać osobę, która będzie świadkiem historii. Zazwyczaj świadkowie historii to są ludzie starsi, więc do nich też trzeba w odpowiedni sposób podejść. Jak to zrobić? No my staramy się z każdą osobą, z którą nagrywamy, zaprzyjaźnić najpierw przed nagraniem, czyli no, rozpoczynamy rozmowę o pogodzie, o jakichś rzeczach związanych nie z tą produkcją, którą robimy, ale takich ogólnych staramy się złapać nić porozumienia z rozmówcą. I to jest normalne nie tylko w pracy filmowca, ale też w pracy dziennikarza, to jest standard. Bez tej więzi, takiej powierzchownej, chwilowej, ciężej się potem pracuje. Co ważne, jak już rozmawiamy i się zaprzyjaźniamy z tą osobą, z tym świadkiem historii, to nie wchodzimy na tematy, o których za chwilę będziemy mówić właśnie z tą osobą, bo jak ona wejdzie na tematy historyczne, to już drugi raz na kamerze, w momencie, kiedy będziemy to rejestrować, nam tego tak dobrze nie powie.
Albo co gorsza, w czasie właściwego nagrania będzie co chwilę ta osoba powtarzała, no jak już mówiłam, tylko że my tego nie mamy nagranego, w związku z powyższym te jak już mówiłam będziemy tylko my rozumieli, ale nie nasi widzowie. A pamiętajcie, kluczowe jest to, co nagrywa się na kamerę. Innymi słowy to, o czym mówił Maciek, zaczynamy od kawy i ciasta, więc jak ktoś nas pyta, od czego zaczynamy, gdzie nagrywamy, to mówimy, to najpierw filiżanka herbaty i to ma fundamentalne znaczenie, bo to nie znaczy, że w domu nie zdążyliśmy się napić porannej kawy, tylko to ma kluczowe znaczenie w tym zaprzyjaźnieniu się, o którym mówił Maciek. A kiedy pojawia się zawsze żartobliwie, to tak opowiadamy sygnał od takiej starszej pani, babci, która mówi, no pan tu by był fajny dla mojej wnuczki, to jest taki dobry znak, że zaprzyjaźniliśmy się i no czas zacząć nagranie.
No i to jest, myślę, istotne z takiego punktu widzenia też, zobaczcie, jakbyśmy was postawili przed kamerą. Jesteście ludźmi młodymi, więc powinniście być ludźmi bardziej przebojowymi, obytymi z technologiami. No postawcie się w sytuacji takiej starszej pani, starszego pana, którzy do tej pory nigdy w życiu nie mieli styczności z kamerą, styczności z internetem. No jest to sytuacja stresowa, więc im dłużej poświęcicie właśnie takiemu zaprzyjaźnianiu się z rozmówcą, tym będzie jemu wygodniej i tym po pewnym czasie zapomni, że w ogóle jest tutaj kamera, będzie czuł się troszkę jak właśnie przy takiej rozmowie przy herbacie, no ale oczywiście w rozmowie przy herbacie rejestrowanej. No i to jest taki idealny moment, takie wypośrodkowanie, żeby ten stres naszego rozmówcy też zniwelować.
Nie przygotowujcie pytań. To bardzo ważna wskazówka. Często Wam mówią w szkołach, przygotujcie się do rozmowy wywiadu, spiszcie sobie pytania. Nie, nie róbcie tego.
Ale przygotowanie oczywiście, czyli wiecie, z kim rozmawiacie, wiecie o kim rozmawiacie, ale nie robicie pytań sztampowych, które będziecie zadawać.
Tak.
Czyli nie macie, nie wiem, listy 10 pytań i mówicie pierwsze pytanie, ktoś odpowiada i wy, no dobra, kolejne, kolejne, kolejne i idziemy do domu.
To nie jest ankieta, którą ktoś ma uzupełnić, to jest rozmowa, więc wy macie przede wszystkim słuchać tego, co mówią wasi rozmówcy i na bieżąco budować pytania. Te pytania często nie muszą przybierać formy bardzo rozbudowanej. Czasem w takiej rozmowie, gdzie ludzie uzewnętrzniają się, opowiadają swoje wspomnienia, wystarczy jedno słowo, spójnik i no i jak było, to co dalej? A jak to odbieraliście, jak przeżywaliście? Ja pamiętam takie zdjęcia, gdzie bohater nam rozpłakał się na planie, zapadło milczenie. Ono też jest niesamowicie istotne, za chwilę o tym wspomnimy.
I padło tam z naszej strony tylko jeden właśnie ten spójnik i te i, co dalej, spowodowało, że ta osoba uzewnętrzniła się i pociągnęła pięknie historię, która była puentą tego filmu, który zrealizowaliśmy. Pamiętajcie, że cisza podczas nagrania ma istotne znaczenie i jej się nie bać.
Właśnie, czasami możecie właśnie być zaskoczeni jakimś wątkiem rozmowy. Nie wiecie, czego się spodziewać po tym rozmówcy. On mówi tutaj jakąś rzecz kompletnie niesłychaną i traci jakby wątek, myśli, że już skończył całą swoją wypowiedź. I wy nie jesteście w stanie z siebie wydusić pytania, bo ten natłok informacji jest zbyt wielki. Co wtedy zrobić? Spojrzeć takiej osobie głęboko w oczy i ona pomyśli, faktycznie, kurczę, za mało powiedziałem, za mało powiedziałem, trzeba dalej kontynuować moją wypowiedź. I to się zdarza w 100% przypadków, że w momencie, kiedy popatrzycie na człowieka, on czuje się zdyscyplinowany, mówi, no i jeszcze chyba czegoś ode mnie oczekuje osoba, która ze mną rozmawia, więc ja jeszcze będę mówił bez zadania żadnego pytania. On dalej będzie kontynuował swoją wypowiedź.
I często taka cisza może być właśnie lepszym pytaniem albo tym, co zmusi właśnie do opowiedzenia czegoś, co by nie padło, gdybyśmy zbudowali jakieś kwieciste pytanie. Także o tym pamiętajcie.
I nie przerywajcie rozmówcy. Jak rozmówca mówi, to nawet jeśli macie ochotę o coś dopytać, to poczekajcie, aż skończy wątek, bo może się okazać, że w tym momencie, kiedy przerwiecie, on wchodzi na takie fragmenty opowieści, które będą najciekawsze z punktu widzenia filmu, więc starajcie się jak najmniej przerywać. Wy jesteście w zasadzie stojakiem pod mikrofon, tylko takim, który reaguje, który pokazuje, że to jest ciekawa historia, który potakuje, który ewentualnie dopowiada, ale wy nie jesteście gwiazdami, tylko gwiazdami są te osoby, które nagrywacie.
Potakiwanie jest też ważne, oczywiście naturalne, bo one daje taką swobodę, że my ich słuchamy, naszego rozmówcy, ale co, przestraszymy ich trochę, bo mówiliśmy nie przerywać. No my kiedyś nie przerywaliśmy i pojechaliśmy na zdjęcia do Krakowa. Byliśmy tam bladym świtem, wróciliśmy późnym wieczorem, przyjechaliśmy z 12 godzinami relacji zarejestrowanej na kamerze. I to samo nagranie, te 12 godzin non-stop nagrywania, opowiadania przez tą osobę, świadka historii, to jeszcze nic trudnego, bo potem trzeba było to przesłuchać i tu niesamowita rola Maćka, który musiał to później poukładać, poskracać, a robienie filmu to jest takie wyciskanie wiadomości jak sok z cytryny, czyli pozbywanie się wszystkiego, co zbędne, ale jednocześnie nie tracenie całej historii. To jest no, mistrzostwo świata, jeżeli potrafi się wycisnąć ten sok z cytryny w taki sposób, że nie tracimy całej historii, a jednocześnie skracamy z kilku, kilkunastu godzin do kilkudziesięciu, na przykład minut.
Bo wam się wydaje, że jak już coś nagracie, to tego się nie da skrócić. Ja wam zaręczam, że jak będziecie mieli 2 godziny materiału, to spokojnie jesteście w stanie zrobić z tego 15 minut filmu. Co więcej, jak się uprzecie, to jesteście w stanie z tego zrobić 2 minuty i nie stracić bardzo wielu informacji, które wam powiedział rozmówca. To jest sztuka. Też tak samo jak pisanie jakichś rozprawek, czy pisanie książek, czy jakakolwiek inna działalność taka twórcza. To, że coś trwa długo, czy to, że coś jest długie, jeśli chodzi o książkę czy tekst, to nie znaczy, że to jest dobry tekst. Często te najkrótsze, takie właśnie najbardziej treściwe, te, gdzie się wyciśnie tą esencję opowieści, są właśnie najlepsze.
To co, tyle tytułem wstępu, teorii, a teraz praktyka, pokażemy Wam, jak rozstawić plan, ustawić światło, jak podpiąć mikrofon, jaki mamy do dyspozycji.
I gdzie znaleźć archiwalia ewentualnie.
O, tak, i później jak zmontować. No to co, do dzieła.
Do dzieła.